Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri i zapraszam was do obejrzenia kolejnego odcinka serii Pokemon Emerald Randomized Egglocke, bo mi się już mylą te wszystkie nazwy. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku em, udało nam się w pewnym stopniu e, przyczynić do e, walki dwóch legendarnych Pokemonów, a mianowicie mm, do walki Groudona z Kyogrem. I no w sumie tak nie do końca my jesteśmy prowokatorami, bo to wszystko jest wina Archiego i, Maxi, i Maxima, Max, Maxia, Ma, Maxa, e, bynajmniej e, liderów um, Teamu Aqua i Teamu Magma, którzy no oni sami sprowokowali te legendy do tego, budząc je do tego, że wa- ze sobą walczą. A my musimy sprowokować trzecią legendę, żeby je uspokoiła, także w dzisiejszym odcinku na pewno zobaczymy sobie Rayquazę i miejmy nadzieję, że wszystko wróci do normy i będziemy mogli zmierzyć się z liderem w Sootopolis. A żeby tak się stało, to na samym początku odcinka no, trzeba wypełnić pewne takie rzeczy, jak zostawienie łapki w górę na przykład pod odcinkiem, na przykład komentarz z imieniem dla Pokemonów, mm, które są ładnie w jajeczkach, które się ładnie wyklują, bo dzisiaj sobie na pewno jednego Pokemona złapiemy, także też będzie fajnie. Jak również subskrypcja kanału, jeśli, jeśli tego nie robisz, zasubuj mój kanał, byku, i będzie, będzie gitara, nie? Wbij też na Pokemonową Planetę, na trenerze Dimitriego, na mojego Instagrama też możesz wbić. No i cóż, i kochani, lecimy, lecimy z koksem. Przejdźmy do Team Recapu. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest ym, Delibird, czyli Try na poziomie czterdziestym piątym z abilitką Shadow Tag. Yy, trzymający Shark Beak i z atakami Ice Beam, Aerial Ace, Fake Out i Fly. Yy, kolejnym Pokemonem jest Angie na poziomie czterdziestym piątym z abilitką Levitate i z atakami mm, Psychic, Ice Beam, Sing i Flash. Następnym Pokemonem jest Trump na poziomie czterdziestym piątym z abilitką Shield Dust i z atakami e, trzymający Mister Water, Mystic Water i z atakami Surf, Dive, Cut i Water Pulse. Następnym Pokemonem jest Rambo na poziomie czterdziestym piątym z abilitką Cute Charm i z atakami Dig, Brick Break, Rock Tomb i Rock Smash. Kolejnym Pokemonem jest Mister na poziomie czterdziestym piątym, um, abilitka Water Veil, trzymający Soft Sand, nie wiedzieć czemu, i ataki takie jak um, Ancient Power, Body Slam, Strength i Rollout. I ostatnim Pokemonem jest Alienka na poziomie czterdziestym piątym z abilitką plus e, trzymający chor-, trzymająca Charcoal i z atakami Will-O-Wisp, Ember, Feint, Attack i Bite. Tak się przedstawia moja drużyna. Mam nadzieję, że nie będzie przesterów. Oddalam od siebie ten mikrofon i tak patrzę. Eee, miejmy nadzieję, że, że będzie wszystko ok, bo mm, przechodzę małą rewolucję mikrofonu. Eee, staram się, żeby ten dźwięk był jak najlepszy, bo ostatnimi czasy zauważyłem, że ok, nie było żadnych przesterów i w ogóle w miarę czysto nawet było mnie słychać, ale mm, często...
często były y, ucinane końcówki. To, co mówiłem, to gdzieś tam końcówki się jakby były za cicho, były ściszane, albo gdzieś tam urywane i to, to o tyle było denerwujące, że no czasami w takich kluczowych momentach mnie po prostu nie było słychać. I no nie, nie chcę, żeby tak było. Um, dlatego też no, postanowiłem troszeczkę pogrzebać w ustawieniach. I miejmy nadzieję, że no teraz będzie lepiej, tylko że no, drugi raz podchodzę do nagrywania tego odcinka. Dobrze, że tak w miarę e, na początku się zjarzyłem, że po prostu mam przestery straszne. I musiałem troszeczkę powalczyć z e, ustawieniami. E, jeśli chodzi o... Jeśli chodzi, jeśli chodzi o mój mikrofon. I miejmy nadzieję, że już teraz będzie wszystko dobrze. No, staram się oddalać, żeby nie było, bo i tak widzę, że cały czas mam w miarę głośno. Nawet jak mam tak daleko, a widzieliście, że wcześniej byłem praktycznie przy samym mikrofonie. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym bądź razie jest z nami Wallace, który przeprasza nas bardzo strasznie. No, no nie, nie zanotował w głowie, że no, nas zostawił za sobą. Um, ale no, drzwi do Sky Pillar były zamknięte, ale no... Trzęsienie ziemi odblokowało um, wejście do, do Sky Pillar, czyli Rayquaza jest na samej górze. Dobrze, no zróbmy tak, żebyśmy mogli tutaj kogoś złapać, bo to w sumie nie ma znaczenia, kogo my tutaj złapiemy. Może być nawet Paras. Mm. Rzućmy Ultra Bola. O ty, Mendo. Tak chcesz się bawić? Mm. No i pięknie. Dobrze, złapaliśmy Paraska. Paras zostanie ładnie wymieniony za jajko. Tylko teraz tak, jeszcze bym chciał yy, z powrotem Max Repel użyć. Mm, z tego co wiem, to tutaj żadnych przedmiotów i tak nie ma yy, do ogarnięcia, więc yy, musimy po prostu yy, po prostu iść na samą górę, gdzie spotkamy się właśnie z tym legendarnym Pokemonem. Rayquaza. Piękny Pokemon. Ja ogólnie lubię bardzo Rayquaza. Jest to jednym, jeden z moich takich ulubieńszych Pokemonów legendarnych. Pokemonów smoków, tak by the way. Mm. Obudzona Rayquaza odleciała. No i zaraz zobaczymy, co zrobi Rayquaza. Um, z tego co wiem, możemy już po prostu teraz nawet udać się prosto do Sootopolis ze szczytu Sky Pillar.
Em, no i jesteśmy, popatrzmy. Jest Archie, jest Maxi. Oni się lampią na to, jak się um, Groudon z Kyogrem biją. Jest ta piękna taka animacja w sumie, jak na tamte czasy to była bardzo piękna animacja. E, no i leci, leci Rayquaza. Jeszcze tutaj powinna mega ewoluować, to już by był <laughs> szok. Szok i niedowierzanie. Tak, światłość z góry. Pojawia się Rayquaza. Jedyny Pokemon, który jest w stanie powstrzymać walczące dwie legendy. Ziemię, znaczy dwa żywioły, ziemię i wodę. Powietrze, powietrze, bo to one tak reprezentują te żywioły. Um, ziemia, woda i powietrze. Ładnie, jest Rayquaza. Przyszła, zrobiła porządek i, i poszła. Także um, taka była rola Rayquazy w dzisiejszym odcinku. Po prostu przyleciała, zrobiła porządek, e, sprała dupsko e, Groudonowi, Kyogre'owi. Tamte poleciały się wypłakać i po prostu i taki jest tego finał. Dobrze, moi mili, moi drodzy. Nie wiem, jak ustawić ten mikrofon. W ogóle przepraszam, jeśli w tym odcinku będzie jakoś dziwnie mnie słychać, to was bardzo przepraszam. Postaram się to do następnego odcinka zniwelować na tyle, na ile będę mógł. Mogą być przestery, bo widzę, że czasami ten dźwięk jest taki niestabilny. Ja się jeszcze pobawię w tych ustawieniach, bo chcia-, chcę, żebyście mieli jak najlepszy, jak najlepszą jakość dźwięku, jeśli chodzi o moje materiały, no bo sam sobie postawiłem tą poprzeczkę i teraz muszę się tej poprzeczki trzymać, moi drodzy, bo to nie jest takie proste. Ym, dobrze, generujemy dziewięć. Ym, taki numer boksa. Widać? Widać. Dobrze. Dziewiątka, moi mili. Ym, dziewiątce, no nie jest tak źle. W dziewiątce przepychu wielkiego nie ma. Yy, I od jeden do trzydziestu jest to liczba jedenaście. Jedenastki z tego co widzę, czekajcie, przybliżę bardziej. Yy, jedenastki z tego co widzę to nie ma, więc nie powinno być problemu. Tu mamy dwanaście, więc tu jest jedenaście. Aha, aha, dobra, cyk. Oczywiście zamiast ciebie. Yy, cyk i cyk, dobra. No i teraz ustalmy to. Kto dołącza do naszej drużyny? Się dołącza. Po prostu wykluwa się z jajka. Ustalmy to.
O tak, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak. W końcu, w końcu moje modły zostały wysłuchane. W końcu sprawiedliwości stało się zadość. I od razu mogę cię zapewnić, mm, drogi Dratini, droga w sumie Dratini, że mm, dołączasz do drużyny. Dobra, walić te imiona. Ja już wiem, jak cię nazwę. Ja cię nazwę Bytomira, po prostu. Bo swego czasu y, u Ksonka na kanale była taka seria jak y, Pokemon y, Volt... Nie, przepraszam, to nie były Volty. Y, Pokemon White dwa... Y, White dwa Randomizer Nuzlocke. Mm, I tam Ksonkuś miał ze sobą Bytomira, swojego startera. Znaczy, no to nie był jego taki faktyczny starter, tylko to był starter w, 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 w Unowie, a go wziął po prostu z Kanto, bo go złapał praktycznie pod koniec swojej podróży w Kanto. No i ten Bytomir, fakt faktem, no nie żył za długo, ale był, no bądź co bądź moim też Pokemonem, bo ja dałem to imię i, <laughs> i tak lubiłem tego Bytomirka. By to mi... Bytomira, tak się będziesz nazywać. Dobrze, kochani. Mm, cieszę się z tego faktu, od razu sprawdźmy. E, no na pewno jest e, fajna, no to naj-, najważniejsze, że nie jest shiny. Chociaż fajnie by było, jakby była shiny też z jednej strony, ale z drugiej strony ma Earthquake'a. Um, abilitka Pressure. No w sumie ze wszystkich głupich abilitek nieźle, nieźle. Mogło się zrandomizować dużo, dużo gorzej. Dobrze, od razu ją sobie podboostujmy na odpowiedni poziom. Z racji tego, że to jest stosunkowo Thunderwave, no w sumie dobrze, naucz się. Thunderwave'a możesz się nauczyć. Ym, pogadajmy sobie po prostu, no, na różne ciekawe tematy. Jak wam dzisiaj dzień minął? Mamy prawdopodobnie ten odcinek powinien się pojawić w niedzielę. Jestem dzisiaj em, po Twister... Twistera to się nie ucz, niekoniecznie. Mm, zmontowałem wam właśnie dzisiaj odcinek, który się pojawił w czwartek. Em, a teraz e, zabrałem się za nagrywanie odcinka na niedzielę, no bo tak jak mówiłem, chciałbym, żeby ta seria mm, poszła jak najdalej do przodu. Dragon Rage, może zamiast tego Hyper Beama. Ten Hyper Beam mi tak jakoś nie leży u ciebie. Mm, dobrze, dobrze, będę miał Dragonite'a, to jest po prostu... Mm, miód. Slam, a naucz się slama, nie wiem w sumie, chociaż nie masz, za, nie masz jak się nauczyć tego slama.
Dobra, pięknie. Yy, mamy Dragonaira. Yy, nie pamiętam, na którym ewoluuje w Dragonite'a. Czy na czterdziestym piątym? Nie, na pięćdziesiątym piątym chyba ewoluuje dopiero w Dragonite'a, więc dzisiaj raczej Dragonite'a nie ujrzymy. Agility, nie. Okej. czterdziesty. A jednak na czterdziestym ewoluuje Dragonite'a i mamy. Mamy Dragonite'a, pięknie, cieszę się, tak się bardzo cieszę, bo w końcu mam latającego Pokemona. Ojeny, jak ja się z tego cieszę. To nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy. Dobra, czterdzieści pięć. Z racji tego, że już Pokemona surfującego mam, e, ciebie uczę latać, bo potrzebuję Pokemona latającego. Będziesz nim ty. Zamiast surf. A bo to jest H M. Dlaczego? Earthquake bardziej by mi się przydał u ciebie niż ten surf. Hmm. Top. Y moment. Sprawdźmy, jakie ty masz w ogóle statystyki. O, teraz masz abilitkę Sandproof. Yy, no ale okej. Masz fizyczny atak zdecydowanie. Zdecydowanie fizyczny atak, więc ten Earthquake musi zostać. To jest w ogóle nawet nie ma takiej opcji, że ten Earthquake nie zostanie. Tak, jak widzicie, ma abilitkę Sandproof. Yy, sto dwadzieścia sześć ataku, więc ma Hardy Nature. Co by tu z tobą zrobić, Bytomira? Nie wiem jeszcze, co z tobą zrobię. W międzyczasie będę musiał na pewno poszukać kogoś, kto usuwa ataki. Move Deleter. Gdzie może być Move Deleter? Pokemon Emerald? Jeśli wiecie, to napiszcie, chociaż ja i tak pewnie sam to sprawdzę na własną rękę. Ale niemniej jednak. Najważniejsze, że jest z nami Bytomir. Bytomira. Hmm, czy my mamy jeszcze coś um, takiego stricte? Rock Tomb, Shadow Ball, Thunderbolta zapewne możesz się nauczyć, ale nie chciałbym. Dragon Claw. Naucz się. Dragon Claw'a to ty się naucz, bo jest to fizyczny ruch. Może zamiast tego Dragon Rage'a? Mm, więcej z-, zrobi pożytku jeszcze, jak ci dam Dragon Fanga. Mm, I powinna być gitarka. Dobra. Zagadajmy ze wszystkimi, którzy tutaj są. Mm, ha, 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 ha. Henry, Groudon, Bob, La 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 la, ha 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 ha. Dobrze, oni już sobie poszli. Zagadajmy teraz z Wallace'em. Dimitri, my eyes didn't deceive me. Mm, thanks to your help, Sootopolis, uh, no, all of Hoenn was saved. Tak, dziękuję nam za mm, pomoc e, tutaj w Sootopolis, ale no nie, cały region e, Hoenn został uratowany. E, Okej, thank you. I to jest H M zero siedem. I to jest Waterfall. Mm, dobrze. Mm, oczywiście jak dostaniemy mm, em, Rain Badge, to się to chyba tak nazywa, oznaka deszczu, to wtedy będziemy mogli w ogóle tego, mm, ten ruch używać poza walką, ale okej. Okay. Nie wiem, czy dobrze robię. Aha, dobra. Dobra. Nie było tematu. Ym, czy dobrze robię w sensie takim, że idę na lidera? No ale no już trudno, no będzie robić tak, żeby tego lidera ogarnąć. Dobrze, z- zawalczmy tu ze wszystkimi. Remoraid, ym, Dragon Claw. I tak przed, przed liderem i tak się udam do centrum Pokemon, no bo w sumie... A, to tak nie możemy. Ripple przestał działać, bardzo dobrze. Ym, tutaj bez pośpiechu, to nie jest trudne, tylko po prostu wtedy wpadłem za bardzo. Mm, Okej. Za szybko po prostu wleciałem. Mm, um, cyk, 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 cyk i cyk. I pięknie. Mamy to. Ym, na pewno w tą mańkę trzeba się udać. Tak, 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 tak. Um, tak, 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 tak. No i już mamy to. Dobra. Człowiek skupił na tym, żeby... A! Ale teraz odwaliłem. Myślałem, że mogę po tym chodzić. Ale no dobrze. Już odblokowałem całe, całą drogę, ale tu jest sporo trenerów. W sumie zawalczmy z nimi wszystkimi. Zyskamy dodatkowego expa, e, który na pewno nam pomoże mm, w walce z Juanem. Nie wiem, kto tam jest następny. Electrode. Mm, Earthquake, dziękuję.
No jednak ten fizyczny atak tutaj u Dragonite'a robi robotę. Snowball kolejny. Na szczęście nie masz yy, podtypu Fairy, nie wiem kto. Też Mawile. Yy, nie masz podtypu Fairy ani ty, ani ty, więc yy, Bytomira może być spokojna. Jeszcze nie Tagena. Okej. Okay. Ralts. <clears throat> Dragon Claw. Graveler. Zostańmy. Yy, bo mamy Earthquake'a. Rollout. No to zaboli. Bo jest to bądź co bądź yy, ruch super efektywny. Dobra, Skitty to nawet Surf. Tutaj też muszę wykorzystywać te inne ataki niż tylko to. Aczkolwiek Surf będzie działał dużo, dużo słabiej, bo jednak jest to e, ruch z typu spec... znaczy jest, jest specjalny. Chinchou. No to z Chinchouem to nie ma problemu, bo mamy Earthquake, więc pyk. I Bytomira wbije? Nie wbije jeszcze. Ekans, no też nie będzie problemu. Jeśli takie Pokemony się pojawią u Juana, to mogę być spokojny, aczkolwiek no, no nawet Nidorino. <clears throat> To są Pokemony, które Bytomir po prostu... Bytomira. Czemu będzie mi się mylić Bytomir z Bytomirą? Eee, ona po prostu zjada na śniadanie. Takie Pokemony, dobra. Stanspor, o ty Mendo. Dobra. Mm, I jeszcze ty, i tam jeszcze będziemy mieli dwuwalkę. Antler. Mm, Sand Attack. O nie. O, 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 o. Dobra, Rambo. Eee, Brick Break. Okej. Mm, ja sobie Bytomirkę podleczę. Hyper Potion. Mm, i Full Heal. To będzie najbezpieczniejsza opcja. Yy, tu będziemy mieli dwuwalkę, więc jeszcze tą dwuwalkę ogarniemy. Mm, kogo masz? Poliwag i Pichu? No to nie, no to są akurat em, Pokemony, które no, no, no nie mogą nam zrobić wielkiej krzywdy. Mm, dobra, może być Poliwag, a tu może być Pichu. No one w pierwszym stadium ewolucyjnym to raczej raczej to nie są groźne Pokemony, nie? Wszystkie praktycznie tu są Pokemony w pierwszym stadium. Dobra, Dragon Claw może być nawet na Poochyenę. I Ice Beam, chociaż no tu Protect. Mm, Protect wleciał. Mm, Dragon Claw i Ice Beam, aczkolwiek no za... Not very effective, ale wystarczył. Not very effective, ale wystarczył. Dobrze, kochani. Mm, dziesięć koła dostaliśmy za tą walkę w ogóle. Obłędne pieniądze. Eee, Ale przejdźmy się tu. Podleczmy Pokemony. Przywróćmy ataki naszym e, pupilom. E, jest dwudziesta druga minuta odcinka, więc w sumie mm, jestem w stanie mm, w tym odcinku jeszcze zdobyć tą odznakę. Yy, I automatycznie byśmy troszeczkę nadgonili. Troszeczkę byśmy to wszystko nadgonili, bo nawet nie sądziłem, że to tak w miarę sprawnie poszło, bo yy, liczyłem na to, że mm, w tym Sky Pillar może będzie więcej rzeczy do zrobienia, a tu jednak nie. Yy, Sky Pillar jednak poszło bardzo sprawnie i można było, można było to wszystko w miarę ogarnąć na szybko. Także kochani, nadszedł ten czas, aby w dzisiejszym odcinku e, zakończyć nasz Gym Challenge w regionie e, Hoenn. Miejmy nadzieję, że pozytywnie. Mamy olbrzymie wsparcie w postaci Dragonite'a, z którego jestem po prostu nieziemsko ucieszony. W końcu te jajka się do mnie uśmiechnęły i dostałem kogoś e, porządnego. Chociaż no nie, bo nie mogę powiedzieć, bo tamte jajka też są fajne Pokemony. Mm, bo mam dużo fajnych Pokemonów też w boksie, które warto by było um, podexpić i na pewno je podexpię i możliwe, że już w następnym odcinku na y, Victory Road zobaczycie inną drużynę, a może nawet na Ligę zobaczycie inną. Mm, zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. W każdym razie na pewno dzisiaj musimy zdobyć tą odznakę. I to dzisiaj bezapelacyjnie zrobimy. Let me ask you, did you know? Oh, I should not be so coy. It was I who taught Wallace everything. Mm-hmm. Tak, bo on był jego mentorem. Wcześniej Juan właśnie był tutaj chyba e, liderem przed Wallace'em. Potem był Wallace. A jakoś tak. Dobrze, mamy Belduma. Więc taki Beldum obrywa od Earthquake'a i dziękujemy. Lapras. Yy, tyle z Laprasem jest ciężej, yy, bo to jest jednak Lapras i ma czterdziesty szósty poziom, ale obrywa z Brick Breaka i już jest troszeczkę lepiej. Dobrze, Lapras pada. Medicham. Yy, Medicham, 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 Medicham.
Angie. Hmm, chociaż latający by mógł tutaj nawet być, ale spróbujmy zrobić Sing. A ta ta ta. Dobra, teraz nie mogę uciec Angie. Psychic, Calm Mind. Okej. Hyper Potion musiał wlecieć. Ale na dwa razy jest. Dobrze, dobrze, dobrze. Brawo Angie, brawo Angie. Dusclops. Mm, czy ja mam kogoś z Crunchem? Ja tobie usunąłem tego Cruncha, tak. No to Dusclops to jedynie Alienka. Dobra, bo jest to jednak Pokemon yy, Ghost, Shadow Punch, no nie. Na typ Dark to tak średnio. I Dodrio. Dodrio, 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 Dodrio. Mister? Z Ancient Power. Free Attack. Ej, przeżywamy. Pięknie. Rollout. Teraz będziemy troszeczkę się wplątać. A co jest, co jest, co jest? No musiał mi komunikat wyskoczyć. Dobra, już jestem. Yy, trochę się wpakowaliśmy w rollouta, ale jest. Na dwa razy pięknie. Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, kochani. Smoke weed every day. No, jest moc, jest moc, kochani. Dobra. Mm. Co my tu dostajemy? cztery tysiące sześćset, Rain Badge. Yy, I do tego jeszcze możemy używać Waterfalla poza walką i T M zero trzy. Teoretycznie jest to Water Pulse, ale chyba mam zmienione T M-y, chociaż nie pamiętam. Nie mam zmienionych, czyli Water Pulse. Bardzo fajnie. Dobrze, teraz już możemy sobie przejść na spokojnie, bo już e, nikt z, nam, z nami walczyć nie chce. Em, I nawet się wyrobiliśmy w miarę w czasie, bo myślałem, że nawet z tą walką o odznakę będzie mm, to wszystko za długie, a tu jednak dwadzieścia siedem minut odcinka, więc e, nie ma, szczerze wam powiem, tragedii, bo jest i Wilk Syty i owca cała, i nadrobiłem troszeczkę serię, i mm, ogarnąłem sytuację z legendami i zdobyłem ozna- ostatnią odznakę. Co za tym idzie? Em, mamy teraz możliwość em, wzięcia udziału w lidze Pokemon, czyli od następnego odcinka em, ciśniemy, ciśniemy Victory Road i potem Liga, więc teoretycznie zostały się dwa odcinki. Cel został spełniony, bardzo dobrze. Kochani, podsumowując, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję wam za wszelkie komentarze, subskrypcje i oceny. Oczywiście, jeśli podobał wam się ten odcinek, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza z imionami mm, dla moich Pokemonów z jajek, chociaż już Za dużo ich nie złapię, ale no coś tam jeszcze się uda. E, Jak również zachęcam Was do subskrypcji kanału. Dla wszystkich tych, którzy jeszcze tego nie robią, kliknij w dzwoneczek, aby być na bieżąco. Zapraszam na grupy na Discordzie Pokemonowa Planeta, trenerzy Dimitriego. Zapraszam na swojego Instagrama, a tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.